Zapraszamy na wirtualny spacer po wystawie Wrocław tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć dwa tysiące szesnaście, znajdującej się w Centrum Historii Zajezdnia we Wrocławiu. Technologia filmów trzysta sześćdziesiąt stopni sprawia, że możesz oglądać dowolną część ekspozycji. To tu zaczyna się Wrocław. Wspólnie odkrywajmy jego historię.
Od samego początku władze komunistyczne starały się przekonywać Polaków do przyjazdu i zasiedlenia dawnych niemieckich terenów wschodnich, przyznanych Polsce po zakończeniu drugiej wojny światowej. Widoczne tu hasła to tylko jedne z wielu przykładów propagandy tamtego okresu. Przede wszystkim sięgano w niej do argumentacji natury ekonomicznej. Podkreślano stabilizację oraz dobrobyt, które miały czekać osadników na nowych polskich ziemiach zachodnich. Nie wahano się jednak sięgać także do argumentacji natury historycznej. Podkreślano piastowską przeszłość Wrocławia oraz fakt, że Wrocław obok Krakowa oraz Gniezna we wczesnym średniowieczu stanowił jedną z kolebek polskiej państwowości. Oczywiście w propagandzie nie zabrakło też podkreślania roli komunistów w sprawnym przejęciu i administracji tymi terenami, a także roli sojuszu ze Związkiem Radzieckim jako gwarancji bezpiecznej i nienaruszalnej polskiej granicy zachodniej. Jednym z najważniejszych wydarzeń pierwszych lat powojennej historii Wrocławia była uroczyście otwarta w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego ósmego roku wystawa ziem odzyskanych. Początkowo jej charakter miał być głównie antyimperialistyczny oraz podkreślać zasługi polskiej administracji w sprawnym przejęciu nowych ziem. Jednak tuż przed jej otwarciem, w czerwcu, zdecydowano się na zmianę charakteru wystawy oraz dużo większe podkreślenie roli komunistów we wszystkich tych procesach. Całe wydarzenie koncentrowało się wokół hali stulecia, której nazwa specjalnie na tą okazję została zmieniona na Halę Ludową. Obok niej zbudowane zostały trzy drewniane łuki, symbolizujące trzy lata odbudowy tych ziem, a także wysoka na ponad sto metrów stalowa iglica, symbolizująca dążenie Polski do podniesienia życia ekonomicznego oraz kulturalnego. Iglica wsparta była na trzech podstawach, symbolizujących zgodną pracę chłopa, inteligenta oraz robotnika w realizacji tego marzenia. Podczas samego wydarzenia we Wrocławiu zorganizowane zostały rozliczne zjazdy, imprezy o charakterze artystycznym czy też kulturalnym, a miasto odwiedzone zostało przez czołowych intelektualistów Europy oraz świata. Między innymi był to radziecki pisarz Ilja Ehrenburg, córka polskiej noblistki Marii Curie-Skłodowskiej Irena Joliot-Curie, czy też e, wielki artysta Pablo Picasso, który to właśnie tutaj we Wrocławiu na serwetce namalował swojego sławnego gołąbka pokoju.
Komuniści zdawali sobie sprawę, że bez silnego aparatu terroru nie zdołają zapanować nad polskim społeczeństwem. Dlatego na terenie Dolnego Śląska w bardzo szybkim tempie powstawały Komendy Milicji Obywatelskiej i Urzędy Bezpieczeństwa. Jednym z wielu takich środków było, były nowe przepisy prawne, w tym Mały Kodeks Karny i Kodeks Karny Wojska Polskiego, który umożliwiał sądom wojskowym sądzenie cywili za oskarżonych o zdradę stanu. Otrzymywali oni czasami najwyższy wymiar kary, czyli karę śmierci. Więzienie, w którym się znajdujemy, pokazuje symboliczny podział. Z jednej strony mamy przywódców niepodległościowej, antykomunistycznej konspiracji, z drugiej strony mamy oprawców, funkcjonariuszy Urzędu Bezpieczeństwa i Milicji Obywatelskiej, a także prokuratorów i sędziów. Podchodząc do wybranych osób, można posłuchać, w jak bestialski sposób traktowano więźniów i jak wyglądały wyroki śmierci osób uwięzionych w więzieniach, na przykład na ulicy Kleczkowskiej we Wrocławiu. Trzeba również pamiętać o wyborach do Sejmu Ustawodawczego z dziewiętnastego stycznia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku, które tak samo jak referendum z tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego zostały sfałszowane. Wybory odbywały się w atmosferze terroru. Jawnie agitowano do głosowania na listę numer trzy, czyli bloku demokratycznego, jak nazywali siebie komuniści. Wybory stały się manifestacją siły i bezkarności komunistów w Polsce, przez co nie cieszyli się oni zbytnio popularnością w społeczeństwie. Prezentowane za mną schody, e, symbolizują władzę komunistyczną, która do niczego nie prowadzi. Na tej ścianie mamy kartkę z Konstytucji P R L z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego drugiego roku, na której sam Józef Stalin naniósł poprawki, a w języku polskim naniósł je Bolesław Bierut.
Pomieszczenie, w którym w tej chwili się znajdujemy, jest dużo bardziej optymistyczne niż poprzednie prezentowane przestrzenie. Otaczające mnie różnokolorowe drabiny reprezentują symboliczne dążenie Polaków, czy też nawet szerzej, wszystkich mieszkańców bloku wschodniego do wyjrzenia zza żelaznej kurtyny, zobaczenia, jak wygląda prawdziwe życie na Zachodzie. Dla Polaków taką symboliczną drabinę stanowiła Radio Wolna Europa, a konkretnie jego polska sekcja, kierowana początkowo przez Jana Nowaka-Jeziorańskiego. Na falach Wolnej Europy starano się obnażać kłamstwa komunistycznej propagandy, opowiadać o tym, jak wygląda prawdziwe życie na Zachodzie, czy też prezentować kolosalne różnice pomiędzy poziomem życia czołowych dygnitarzy komunistycznych oraz zwykłych obywateli. W czasie, kiedy Polacy na Zachód udać mogli się tylko za pomocą radia, tam zachodziły doniosłe zmiany o charakterze cywilizacyjnym, technologicznym czy też politycznym. Upowszechniła się produkcja telewizora, na wybiegach pojawiły się pierwsze spódniczki mini. Zmieniały się również gusta muzyczne. W Stanach Zjednoczonych rozpoczęto tradycję festiwalu Woodstock, na Wyspach Brytyjskich powstał sławny zespół The Beatles. Również w życiu politycznym następowały bardzo ważne przemiany.
Prezydent Kennedy jako pierwszy amerykański prezydent zdecydował się odwiedzić Berlin Zachodni, a pastor Martin Luther King swoim przemówieniem zawierającym słynne zdanie I have a dream rozpoczął proces zakończenia segregacji rasowej na terenie Stanów Zjednoczonych. Warto również zwrócić uwagę na znajdujący się tu zegar. Jest on symbolicznym odniesieniem do umieszczonego w tysiąc dziewięćset czterdziestym siódmym na, stanie, na ścianie Uniwersytetu Chicagowskiego zegara zagłady. Zegar ten odlicza minuty do końca cywilizacji ludzkiej na Ziemi, spowodowanego naszymi własnymi działaniami. Początkowo twórcy zegara skupiali się głównie na zagrożeniach związanych z rozwojem broni nuklearnej. Obecnie jednak biorą również pod uwagę zmiany klimatyczne czy też rozwój cyberterroryzmu. Najdalej od północy zegar znajdował się w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym, po upadku Związku Radzieckiego. Najbliżej natomiast w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim, kiedy to Stany Zjednoczone oraz Związek Radziecki weszły w posiadanie broni termojądrowej. Obecnie zegar znajduje się dwie minuty przed wybiciem północy. piątego marca tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego trzeciego roku umiera Józef Stalin. Jego śmierć rozpoczęła proces, który nazywamy dziś potocznie odwilżą. Rozpoczyna się on w Związku Radzieckim, jednak wkrótce obejmie swym zasięgiem cały blok wschodni. Po Stalinie władzę w Związku Radzieckim objął Nikita Chruszczow, zwolennik liberalizacji życia społecznego oraz polityki kraju. Wkrótce po tym wydarzeniu umiera dyktator Polski Bolesław Bierut, co tylko przyspiesza procesy liberalizacyjne w naszym kraju. Z więzień wkrótce zwolniono aż trzydzieści pięć tysięcy więźniów politycznych. Osoby represjonowane w okresie stalinizmu objęła amnestia oraz zostały one zrehabilitowane. Również kardynał Stefan Wyszyński, prymas Polski, zwolniony został z internowania. Co ważne z perspektywy Wrocławia, tutejsze biskupstwo objąć mógł nareszcie biskup Bolesław Kominek. Także we Wrocławiu społeczeństwo oczekiwało liberalizacji życia społecznego, a także poprawy warunków bytowych. Miasto wciąż było bardzo zniszczone po wojnie, często brakowało także artykułów pierwszej potrzeby. Wrocławianie masowo solidaryzowali się z uczestnikami krwawo stłumionych protestów w Poznaniu, a czasowe poluzowanie cenzury tylko przyspieszyło ten proces. Przejęcie władzy w Polsce przez Władysława Gomułkę i jego ekipę w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego szóstego roku obudziło nadzieję na odzyskanie niepodległości. Przez kraj przetoczyła się fala protestów. We Wrocławiu szczególnie dramatyczny przebieg miały te w pobliżu gmachu Politechniki. Kilkanaście tysięcy osób zażądało tam wycofania Armii Czerwonej z terenu Polski. Tylko dzięki rozważnej polityce władz uczelni udało się uniknąć rozlewu krwi. Jak miało się wkrótce okazać, odwilż październikowa była tylko krótkotrwałym wybiegiem politycznym, po którym władza powróciła do polityki silnej ręki. Jednak nawet tego typu zmiany witane były z nadzieją na lepsze jutro.